W niedzielę poznaliśmy nową dwunastkę uczestników Sanatorium Miłości, hitu T V P, który robił na targach telewizyjnych furorę i został podkupiony przez inne kraje. Producent na swojej stronie pokrótce przedstawił każdego z kandydatów, a w pierwszym odcinku dodano dodatkowych kilka słów, pokazano, jak seniorzy mieszkają, co robią w wolnym czasie, jakie związki mają za sobą i tak dalej. Wiadomo, że przed nami jeszcze wiele do odkrycia, bo zapewne jak w zeszłym sezonie, tak i teraz będziemy co odcinek poznawać szczegóły historii życia każdego z uczestników w szczerej rozmowie z Martą Manowską. Sami seniorzy też chętnie dzielą się z widzami faktami i przemyśleniami. Tak przynajmniej było dotychczas. Jak wspomnieliśmy wam w poprzednim filmie na kanale, spośród seniorów w tym roku wyróżnia się szczególnie Waldemar, który w pierwszym odcinku wyznał, że ma za sobą trzy rozwody, ale wciąż szuka miłości i dla niej jest gotów przenieść się nawet na koniec świata. Producent zapewnił w opisie na swojej stronie, że Waldek chce zalegalizować każdy związek, zapewniając, że z jego strony możemy liczyć na być może pierwszy w historii programu ślub. Jednak okazuje się, że życie Waldka nie oszczędzało. Mężczyzna, jak przyznał w pierwszym odcinku, przeżył udar, po którym nie może skupić się na czytaniu. Ponadto przyznał, że rodzice oddali go do domu dziecka, bo ojciec Waldka uważał, że nie jest jego dzieckiem. Przyznał, że to trauma, którą nosi w sobie przez całe życie. Jednak to nie wszystkie dramaty, z którymi musiał zmierzyć się mężczyzna. Jak się okazuje, jeden z jego dramatów trwa cały czas. W sieci można znaleźć artykuł Gazety Lubuskiej, z którego dowiedzieć się można, że Waldek niedawno dostał od Urzędu Miasta mieszkanie do kapitalnego remontu w starej kamienicy w Zielonej Górze. Na remont mieszkania wydałem wszystkie oszczędności, mówił w gazecie Waldek. Listopad i grudzień dwa lata temu mieszkał bez ogrzewania, bo wciąż czekał na przyłączenie gazu. Po tym jak w końcu udało mu się urządzić, okazało się, że kamienica, w której zamieszkał, jest w dużo gorszym stanie niż mu się wydawało. Waldek boi się, że budynek zawali się, a on straci wszystkie swoje oszczędności życia. Miasto bowiem nie kwapi się do remontu kamienicy, w której co prawda zrobiono elewację i od zewnątrz wygląda świetnie, natomiast wali się od środka. Nie pomaga także fakt, że kamienica jest pod opieką konserwatora zabytków i nawet drobne naprawy nie obędą się bez jego zgody. W obliczu tego zupełnie nie dziwią słowa Waldka, że dla miłości gotów byłby się przeprowadzić. Co jeszcze pogodny staruszek skrywa za wiecznym uśmiechem.